Ograniczenia w kontaktach bezpośrednich petent urzędnik stały się praktyką konieczną i powszechną. Zachorowania chociażby wśród pracowników Urzędu Miasta Mława tylko pokazują, że obsługa interesantów musi być ograniczona dłużej. Pierwotnie od trzeciego listopada miejski samorząd miał być zamknięty na dwa tygodnie. Termin ten uległ przedłużeniu aż do czwartego grudnia. Nadal nieczynne są kasy i nie ma bezpośredniej obsługi interesantów. Na stronie Urzędu Miasta Mława czytamy, że ze względu na kilka przypadków zachorowania na COVID dziewiętnaście wśród pracowników Urzędu Miasta Mława, a także w nawiązaniu do zapowiedzi premiera Rzeczypospolitej Polskiej o pracy zdalnej w administracji publicznej, wprowadzamy ograniczenia. Kancelaria pracuje bez zmian, w drzwiach wejściowych stoi urna na korespondencję i wnioski. Praca w ratuszu odbywa się zdalnie, a w szczególnych przypadkach, przede wszystkim dotyczących spraw załatwianych w Urzędzie Stanu Cywilnego lub w Wydziale Spraw Obywatelskich, urzędnicy obsługują mieszkańców bezpośrednio.